Witam Was <clears throat> serdecznie, moi drodzy. W pierwszym, na pierwszej lekcji związanej z czakrami. Zaczniemy sobie oczywiście od czakry podstawy. Taki mój pomysł przyszedł tak ostatnio, kiedy nagrywałam po prostu jogę z afirmacjami i tak myślałam, czy dalej mam kontynuować jeszcze tę jogę z afirmacjami, czy może coś nowego zmienić. Przyszła mi taka inspiracja i pomyślałam, że właśnie zacznę się wgłębiać teraz w temat właśnie związany z czakrami i jogą. A może później gdzieś tam jeszcze wrócę do afirmacji, bo to ja oczywiście jak najbardziej trzeba cały czas kontynuować, cały czas jakby na co dzień żyć z afirmacjami, więc też jak najbardziej polecam. Jeśli chodzi o czakrę podstawy, jest to ośrodek korzenia, kolor czerwony, dźwięk lam, cztery płatki lotosu i odpowiada on oczywiście za, za, za przetrwanie. To jest taki zasadniczy cel, bezpieczeństwo, znalezienie swojego miejsca na ziemi. Jeżeli coś jest tutaj nie tak, jeśli chodzi o tą przestrzeń, czyli takie niezrównoważenie jakby tej czakry, no to jest wtedy, jeżeli celem jest bezpieczeństwo, no to te, brak tego bezpieczeństwa, brak poczucia bezpieczeństwa, brak poczucia takiego ugruntowania, znalezienia miejsca po prostu na ziemi. No i dzięki właśnie teraz tym konkretnym pozycjom jogowym, które za chwilę wykonamy, ma nam to między innymi ułatwić uzdrowienie tej czakry. Oczywiście też dobre, <clears throat> dobre są tutaj medytacje, też praca jakby taka rozwojowa z, czy z coachem, czy z jakimś trenerem, tak samo jak najbardziej trenerem takim rozwoju osobistego. Więc jakby to jest jedna z takich przestrzeni, którą należy wykonywać. No ale oprócz tego właśnie praca z umysłem tutaj jak najbardziej, a szczególnie też medytacje na, na uzdrowienie tej czakry. Zrobimy sobie taką króciutką rozgrzeweczkę. Wstaniemy sobie do góry i zrobimy sobie trzy takie pozycje, które możecie wykonywać gdzieś tam przez dłuższy czas. Wykonując oczywiście wcześniej rozgrzewkę, przygotowując swoje ciało do ćwiczeń, bo to jest bardzo istotne, żeby właśnie ciało było rozgrzane. Zaczniemy sobie od głowy. Zagruntowujemy się w podłożu, w tatasanie, czyli w pozycji stojącej mamy stopy szeroko, palce stóp są rozstawione, stopy szerokość bioder, wciągamy brzuch, wyciągamy czubek głowy do sufitu i sama głowa góra, dół, góra, wdech i w dół, wydech.
I głowa prawo, lewo. Na jedną stronę robimy wdech, na drugą wydech. I krążymy sobie na prawą stronę. Góra wdech i w dół wydech. To samo robimy na drugą stronę. Krążymy barkami do tyłu. Góra wdech i w dół wydech. I zmiana, robimy to samo do przodu. I góra wdech, dłoń nad głowę. Wydech, dajemy sobie do tyłu na kark. Chwytamy y, na chwilę za prawy nadgarstek i przeciągamy sobie na lewą stronę. I zmiana lewo na prawo. I przeciągamy delikatnie na prawo. Górę wdech i wydech. Zostawiamy dłonie na biodrach. Wyciągamy klatkę, wdech, wydech, kumtu. Patrzymy sobie przed stopę. Ok, i teraz rolujemy sobie w dół. Wydech. Skręcamy się delikatnie na prawo i wracamy przez prawy bok. Wdech. Wydech. Zroluj w dół do centrum. Skręć się teraz na lewo. I wracamy sobie przez lewy bok. I znowu wydech. Skręć na prawo. Wróć. Wydech. Skręć na lewo. Wróć. I wydech. Skręć na prawo. I wróć. Teraz ustawiamy sobie dłonie na wysokości barków i na zmianę podnosimy sobie palce do góry. trzy, dwa, jeden do środka. Za czwartym razem wyciągnij palce.
Ok, zostaw dłonie na kolana, zaokrąglij plecy. Wydech. I wdech, wyciągam klatkę do góry. I wydech, zaokrąglamy. Wyciągamy wdech. Wydech, zaokrąglamy. I wyciągamy wdech. I wydech. I wyciągamy wdech. Ok, wracamy. I teraz jedna dłoń prawa wędruje grzbietem do talii, lewa na bark. Twistujemy do tyłu, do siebie. Delikatnie pogłębiając. I druga strona. Lewa do talii, prawa na bark. Delikatnie pogłębiamy. Ok, dajemy dłonie na biodra i krążymy sobie teraz na prawą stronę. Do przodu wdech, do środka wydech. I zmieniamy stronę. To samo robimy na lewo. Ok. I teraz y, zostawiamy sobie dłoń, e, stopy na szerokość bioder, stanę bokiem, żeby było widać. Dotykamy sobie kostek, uginamy kolana, cofamy pośladki do tyłu, tak żeby nie wychodziły kolana poza linię palców stóp. Wdech, robimy sobie kąt prosty, głowa przedłużeniem kręgosłupa i wyciągamy dłonie do góry do sufitu. Wróć do kostek. Kąt prosty i góra wdech. I wróć do kostek. I kąt prosty. Góra wdech. Wracamy do kostek. I kąt prosty. Góra wdech. I wróć. Zostawiamy sobie dłonie na kolanach. I tylko przysiad z dociskaniem <clears throat> do kolan. Schodzimy w dół, odrywamy pięty. I wdech, wracamy do kąta prostego. Głowa jest dalej przedłużeniem kręgosłupa. I zejdź w dół. Odrywamy pięty. I wdech, wracamy sobie do kąta prostego. I wydech. I wracamy. Wdech.
I wydech. Teraz delikatnie rozstawiamy sobie kolanka na zewnątrz, dajemy czubki palców albo na matę, albo na kolano, albo na klatkę. I zamykamy sobie tak na chwilę oczy. Ok, i powolutku rolujemy do góry. Rolujemy, rolujemy. Ok, przechodzimy jeszcze do stóp. Prawa stopa góra, dół. Prawo, lewo. Kółeczko na zewnątrz. I zmiana do środka. Druga stopa, góra, dół. Góra, wdech i w dół wydech. Prawo, lewo na jednej linii. Robimy kółeczko teraz na zewnątrz. I zmiana do środka. Ok. Rozluźniamy teraz nogi. Ok, teraz zostawiamy sobie jeszcze dłonie na szerokość barków i robimy takie odbijanie ręką od ściany. W jedną stronę w prawo, możemy zacząć od prawej, wróć wdech i z drugiej strony i wróć wdech. Ok, opuszczamy sobie teraz ręce, zostawiamy jeszcze stopy szeroko, palce na zewnątrz. Wejdź na jedną nogę, wyciągnij do góry do sufitu przez głębokie pije, przejdź na drugą stronę. Góra wdech, oczywiście w dół wydech i nie pochylamy klatki w dół. Zostaw teraz stopy równolegle. Chwytamy sobie za łokcie, zwieszamy kręgosłup luźno w dół i zaczynamy krążyć na prawą stronę. To samo robimy na drugą stronę. I zwęź, zwężamy stopy na chwilę na szerokość bioder, można kolanka mieć delikatnie ugięte. Chwytamy za łokcie.
Ok, powolutku rolujemy sobie do góry. Wchodzimy. E, tu mój kotek trochę tutaj <laughs> może troszkę przeszkadzać nam. On często tu ze mną ćwiczy, więc staram się e, często tak, żeby akurat się czymś zajął w tym momencie, ale różnie bywa. E, wyciągamy teraz ręce do góry do sufitu, ustawiamy równolegle, wchodzimy na palce, skręcamy się do boku, wracamy na całe stopy. I wdech. Na paluszki znowu druga strona skręć, wróć wydech, na paluszki wdech, skręć do boku. Wydech i jeszcze raz wdech, paluszki, wydech. Opuszczamy ręce. Teraz zawsze warto po rozgrzewce, zawsze ja tak robię na swoich zajęciach z jogi, robimy powitanie słońca, więc zrobimy sobie je raz, nie będę robiła ileś razy pod rząd, bo jak będziecie mieli czas, to sobie po prostu powtórzycie przynajmniej z dwa, trzy razy, a potem możecie przechodzić już do, do tych konkretnych asan, które za chwilę Wam przedstawię. Idziemy sobie do przodu, zostawiamy stopę na szerokość bioder, ręce wzdłuż ciała i góra wdech. Wydech. Czubki palców lub całe dłonie kolana mogą być delikatnie ugięte. Wdech. Odstawiam prawą nogę do tyłu. Ręce wzdłuż ciała. Biodra oczywiście równolegle. Kolanko jednania z kostką z przodu. Jak da radę, jeszcze przenosimy dłoń do góry nad głowę. Wydech. Odstawiamy lewą do tyłu, robimy deseczkę. I po wstrzymaniu oddechu schodzimy sobie na kolana do krokodyla. Łokcie ustawiamy pod barkami, patrzymy się do przodu albo na klatkę. Łokcie blisko żeber. I stąd wdech. Pies głową do góry są, stopy ustawiamy na grzbiecie lub śródstopiu. I wydech. Pies głową w dół. Wciskamy sobie pięty w dół. Patrzymy w okolice pępka. Jak trudno jest wyciągnąć plecy, nogi jednocześnie, kolana uginamy. Wciskamy głowę między barki, patrzymy w okolice pępka i dopiero później próbujemy dociągnąć pięty w stronę maty. I wdech. Przenosimy prawą stopę do przodu. Biodra równolegle, z tyłu stopa grzbietem w dół, kolanko jednania z kostką, ręce wzdłuż ciała, barki również równolegle, pilnujemy tego. Jak da radę, jeszcze dajemy dłoń nad głowę. Wydech, dostawiamy lewą stopę do prawej. Góra wdech, dłonie wędrują przez bok nad głowę.
I wydech na klatkę. I teraz można przejść już do konkretnej części. Tak jak mówiłam, zrobimy sobie trzy pozycje, które będą uzdrawiały naszą czakrę podstawy. Pierwsza pozycja to jest pozycja drzewa. Zagruntowujemy sobie jedną stopę w podłożu, druga stopa wędruje na łydkę lub na udo i dłonie wędrują albo na klatkę, albo nad głowę. Obieram sobie jeden punkt przestrzeni i patrzę sobie na ten punkt przez chwilę. Wydech, zmieniam stronę od razu. Stopa wędruje na łydkę lub na udo. Dłonie na klatkę lub nad głowę. Ok. I wydech. I teraz kolejna pozycja to jest Baddha Konasana. To już siadamy sobie na matę. Rozstawiamy kolanka szeroko, chwytamy za palce przez chwilę. E, można sobie tak delikatnie pomachać, e, tak jak skrzydełka motylka, góra, dół. Góra, wdech, dół, wydech. Teraz chwytamy sobie za kostki, łokcie przesuwamy w stronę kolan. Wyciągamy klatkę, patrzymy do przodu. I teraz chwytamy sobie za palce, głowa luźno w dół. Pogłębiamy. Ok. I wracamy do góry wdech. I ostatnia pozycja, którą chciałam Wam dzisiaj zaprezentować, to jest pozycja przykucniętego siadu. Rozstawiamy sobie nogi szeroko, stopy równolegle. Staramy się nie odrywać pięt od podłoża. Można też podejść blisko ściany, żeby sobie plecy z tyłu podeprzeć o ścianę. Dłonie teraz wędrują razem do pozycji modlitwy na klatkę, a łokcie przesuwają się w stronę kolan. I zamykamy sobie na chwilę oczy.
Ok, i wydech. No i zawsze ja również polecam po wykonaniu ogólnie rozgrzewki, powitania słońca i asan, żeby zrobić sobie chociaż parę oddechów, tylko wykonamy sobie oddech rytmiczny. Kciuk, palec wskazujący kładziemy na kolano. Można usiąść w siadzie skrzyżnym, czyli mamy stopę przed stopą w półlotosie, stopa grzbietem na udo. E, można też usiąść w pozycji diamentu, czyli siadamy sobie na pięty, kolano do kolana, e, lub podłożyć też sobie w jakiejkolwiek pozycji, którą robimy w siadzie, też kocyk czy kostkę do jogi, żeby plecy były wyciągnięte, bo jest to bardzo istotne, żeby plecy były wyprostowane. I teraz na wdech liczymy do czterech, wydech do czterech, oddychamy sobie przez nos. Oddech brzuszny, na wdech liczymy do czterech, mniej więcej wdech do czterech. Robimy z brzucha piłkę, do przodu wyciągamy i wydech wsysamy do środka. Ok, i oddech nadi shodhan, palce środkowe kładziemy na czoło, zatykamy bocznymi palcami lewe nozdrze, oddychamy przez prawe. I zmiana, zatykamy kciukiem prawe nozdrze, oddychamy przez lewe. Ok, i teraz na koniec oddech oczyszczający Kapalabhati, czyli maksymalnie wciągamy powietrze do nosa i wypuszczamy w dół strony kości ogonowej po ostatnim wdech z płuc. Ok, i na koniec oczywiście kładziemy się na chwilkę na jakby do pozycji trupa. Stopy układamy luźno, dłoń grzbietem w dół wzdłuż ciała. Oddychamy, skupiamy się na swoim oddechu.
Twoja prawa ręka jest ciężka, bardzo ciężka, mocno przylega do podłoża. Twoja lewa ręka ciężka, bardzo ciężka, mocno przylega do podłoża. Twoja prawa noga ciężka, bardzo ciężka, mocno przylega do podłoża. Twoja lewa noga ciężka, bardzo ciężka, mocno przylega do podłoża. Twoja głowa, szyja, kręgosłup, klatka piersiowa, brzuch, całe ciało jest teraz ciężkie, bardzo ciężkie, mocno przylega do podłoża. Robimy teraz wdech. Powietrze przepływa od czubka głowy po czubki palców stóp. I jeszcze raz wdech. Powietrze przepływa od czubków palców stóp po czubek głowy. Wszystkie myśli, które, które przychodzą nam teraz do głowy, są zupełnie obojętne. Teraz liczy się tylko cisza i spokój wewnętrzny. Z każdym wdechem wpływa światło i spokój. Z każdym wydechem wypływa ciemność i niepokój. Teraz wyobraź sobie, że całe twoje ciało jest wypełnione światłem. Od serca do wszystkich cząstek twojego ciała rozchodzi się światło drobnymi kanalikami, tak jak krew płynie w żyłach i tętnicach. I skup się teraz szczególnie na swojej czakrze podstawy, która znajduje się w okolicy, okolicy krocza. Wyobraź sobie, że to miejsce wypełnia się światłem teraz.
Znikają teraz wszelkie dolegliwości bólowe, wszelkie stresy, wszelkie blokady w ciele. Przychodzi nowa siła, nowa energia. Jak tutaj wrócisz, będziesz wypoczęty i zrelaksowany. Z nowymi siłami, z nową energią. Zadowolony i spokojny. Powolutku możesz się poprzeciągać na różne strony. Otworzyć oczy. I przez jeden bok podnosimy się do pozycji diamentu, czyli siadamy sobie na piętę, kolanko do kolana. Góra, wdech, łączymy dłonie i wydech, czoło do podłogi, jak da radę chwytamy jeszcze za nadgarstek ręki. Znowu wdech i wydech, drugi nadgarstek. Ostatni raz wdech, wydech. Dziękuję Wam bardzo na dzisiaj. Mm, jeszcze nie powiedziałam też o tym, co jest bardzo istotne, że te ćwiczenia możecie wykonywać rano, jeżeli macie czas, właśnie taką przestrzeń rano. E, może być jeszcze przed śniadaniem e, lub po delikatnym śniadanku, gdzieś tam przynajmniej chociaż z pół godzinki, e, jak minie po śniadaniu, e, lub wieczorem, najlepiej przed pójściem spać, to wtedy też takie wyciszenie jest przed, właśnie przed zaśnięciem. Bardzo fajnie się po prostu śpi. Dlatego polecam bezpośrednio gdzieś tam przed snem. Jeśli oczywiście macie też na to taką przestrzeń, po prostu wystarczy znaleźć sobie kawałek miejsca gdzieś tam w swoim mieszkaniu. Oczywiście mata, najlepiej ćwiczyć na boso lub ewentualnie skarpetki antypoślizgowe, ale polecam jak najbardziej na boso, ponieważ jest to też lepsze krążenie, inne odczuwanie równowagi w ciele. Ja zawsze ćwiczę na boso, niektóre panie się tam, panie albo panowie przejmują się, że gdzieś tam może coś nie takie stopy mają, że powinny wyglądać tak lub nie inaczej. Naprawdę się zupełnie tym nie przejmujmy, tym bardziej, że akurat tutaj jesteśmy jakby we własnej przestrzeni i nie powinniśmy czuć się jakoś, nie wiem, niekomfortowo. Skupmy się po prostu na swoim wnętrzu. Polecam wykonywanie tych asan przez przynajmniej na przykład miesiąc, bo praca jakby z daną czakrą jakby też wymaga takie skupienia się takiego na, na, na tym danym po prostu na tym danym celu przez jakiś czas. I minimum jakie, jakiekolwiek zmiany, które zachodzą w naszym, w naszym ciele, w naszym umyśle, no to jest minimum te sześćdziesiąt, minimum sześćdziesiąt dni albo miesiąc, tak? Około trzydziestu dni. Już po miesiącu na pewno widać znaczne zmiany, ale no dobrze jest też pociągnąć to ten kolejny, czyli te sześćdziesiąt dni. Miesiąc to jest taki minimum tak naprawdę, gdzie już te zmiany widać, są takie, no po prostu są widoczne już te zmiany i w ciele, i w umyśle. I oczywiście też polecam pracę czy z coachem, czy z jakimś trenerem rozwoju, czy, czy nawet z psychologiem, jeżeli jest taka konieczność, mamy jakieś właśnie blokady związane czy z bezpieczeństwem, właśnie z tym ugruntowaniem, znalezieniem swojego miejsca na ziemi, bo w momencie, kiedy nie, odblok- nie, nie odblokujemy tej pierwszej czakry, nie będziemy mogli przejść po prostu do tych kolejnych, których jest siedem. I to są konkretne punkty energetyczne w naszym ciele, które między sobą współdziałają i współpracują. Jeżeli mamy zablokowaną jedną, tą, która jest zawsze niżej, nie wejdziemy do tych poziomów wyżej, dlatego jest to bardzo istotne, żeby zacząć pracę od podstawy aż po, po ostatnią czakrę. Na dzisiaj Wam serdecznie dziękuję za wspólne ćwiczenia i do zobaczenia już w kolejnym odcinku z czakrą drugą. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!